Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szanowni Państwo, piętnastego października w tym miejscu, na Jasnej Górze, odbędzie się spotkanie o nazwie Wielka Pokuta. Głęboko wierzymy, że to jest dzień, który zmieni bardzo wiele w życiu ludzi, którzy zdecydują się wziąć w nim udział. Święta siostra Faustyna powiedziała, że konfesjonał jest trybunałem Bożego Miłosierdzia. To oznacza, miłosierdzie jest dane każdemu człowiekowi pod warunkiem, że uzna swój grzech i że będzie prosił Pana Boga o sprawiedliwość. Zapraszamy bardzo serdecznie piętnastego października na Jasną Górę.
Ja myślę, że wielu z nas pragnie, żeby coś się zmieniło, żeby w naszym życiu, w rodzinach, w naszych sercach nastąpiło uzdrowienie, taka pełna wolność, odetchnięcie pełną piersią, żeby nasz naród, który jest dzisiaj bardzo podzielony, też zjednoczył się, żeby więcej było w nas miłości, przebaczenia. I, i głęboko wierzymy, że drogą do takiego pojednania wewnątrz narodu, do uzdrowienia naszych rodzin, nas samych, mężów, dzieci jest e, pokuta. E, chcemy zaprosić wszystkich Was, żeby przyjechać na Jasną Górę, paść na kolana i z krzyżami w ręku błagać Pana Boga o wybaczenie naszych grzechów, bo te grzechy, które popełniliśmy, które popełniamy, które zostały popełnione przez naszych przodków w przeszłości, one mają wpływ na naszą rzeczywistość dzisiaj, na naszą sytuację duchową i sytuację, w której my żyjemy. I w tym roku miłosierdzia jubileuszowym zapraszamy Was na Jasną Górę, do stóp Matki Bożej, do serca duchowego Polski, by prosić Pana Boga o miłosierdzie dla Polski.
Jesteśmy przekonani, że sprawy w Polsce i wokół Polski zaszły już za daleko. Nie można ich rozwiązać na sposób ludzki. Potrzebna jest ingerencja Stworzyciela, Wszechmogącego Boga, a to można wyprosić, jeżeli uznamy nasze grzechy.